Dosłownie 2-3 zdania na temat White Hat SEO kontra Black Hat SEO, bo praktycznie w obecnych czasach to jest tak, że już wszystko jest Black Hat, czyli tymi technikami czarnego kapelusza, ponieważ jeśli wczytasz się dokładnie w wytyczne Google dla webmasterów, to zobaczysz, że nie można nawet prosić o linki, link building, w którym ty wychodzisz z prośbą do innych osób, jest też teoretycznie nielegalny i powinieneś tworzyć tylko takie świetne treści, że ludzie sami z automatu będą je u siebie publikować. Nikt tego nie robi. Techniką Black Hat jest nawet kupowanie artykułów, tak jak u nas w Polsce są bardzo popularne serwisy kontentowe, że możesz po prostu taki artykuł zamieścić, albo nawet techniką Black Hat jest według Google oficjalnie pisanie postów gościnnych, gdzie po prostu dajesz do siebie linki reklamowe. I to jest wszystko Black Hat. Ja tutaj już nie mówię o podłączaniu Xramera, czy GSA, czy SEO Autopilota, bądź innych programów, bo to jest już typowy Black Hat, który jeszcze w określonych kontekstach obecnie działa, chociaż wiadomo, już Google bardzo dobrze po prostu ignoruje takie linki. A gdybyśmy mieli w ogóle mówić o tym White Hacie, że co jest takim prawdziwym właśnie White Hatem, no to co, optymalizacja na stronie, zrobilibyśmy SEO techniczne, teoretycznie content is king, czyli taki super content byśmy tworzyli, co oczywiście ciężko jest zdefiniować, co to znaczy dobry content, bo dla kogoś dobrym contentem to jest sam tekst i czarne litery bez rozpraszacza, dla innej osoby super contentem będzie wpis z filmem wideo, czy z infografikami albo fajnymi zdjęciami. Także dosyć jest tutaj ograniczony ten White Hat SEO. Z takich rzeczy, które jeszcze mi przychodzą na myśl, to na pewno no index, no follow dla stron, które mają mało contentu, albo do typowych landing page'ów, czy raczej squeeze page'ów, bo z landing page'a też można mimo wszystko zrobić stronę, która gdzieś tam będzie rankować na jakieś frazy. Także może nie do końca landing page bym dawał no index, ale na pewno trzeba przejrzeć tak swoją witrynę, jeśli ktoś jest maniakiem White Hat SEO, ale nikt tego praktycznie nie robi. Tak jak wspomniałem, nawet posty gościnne to już są techniki zakazane. A co jeszcze? Na pewno keyword research, tym trzeba się zająć i polecam tutaj mieć i wgląd w Google Keyword Plannera, czyli musisz mieć włączone jakieś reklamy na koncie googlowskim, żeby widzieć liczby wyszukań i wybrane przez Ciebie narzędzie SEMrush, Ahrefs czy Seranki bądź cokolwiek innego, żeby zobaczyć, jakie oni mają propozycje. Content Gap to też bardzo fajnie działa. Na pewno skraca czas. Keyword Gap, Content Gap skraca czas na research. Tak właśnie pokrótce, bo katalog samych technik White Hat nie jest właśnie zbyt duży, więc chciałem tutaj w dwóch, trzech zdaniach to wyjaśnić, że nawet kupowanie postów pod linki z prawdziwych portali to już jest technika Black Hat, czyli nie ma takiego rozróżnienia. Pozdrawiam, Rafał Schreiner, Unique SEO.